Cześć, z tej strony Wasza Anna, witam Was ponownie na kanale AnnaWTerrarium. W dzisiejszym odcinku robimy wirtualną podróż do Ameryki Południowej, bo tam na północnym Trinidadzie, Tobago i Wenezueli można spotkać jego, mistrza pajęczyny i jednego z najczęściej wybieranych ptaszników w hodowlach domowych. Zapraszam na film. Neoholothele incei, bo o nim dziś będzie mowa, jest średniej wielkości ptasznikiem. Samice dorastają średnio do czterech do pięciu centymetrów długości ciała, a samczyki, jak sami możecie zobaczyć, są bardzo drobne i dorastają maksymalnie do dwóch i pół centymetrów długości ciała. Uwaga! Gatunek ten występuje w dwóch absolutnie pięknych odmianach barwnych. Pierwsza odmiana jest to odmiana Classic. Możecie zobaczyć, jej kolor ma wiele wymiarów. Tutaj kolor zielony, złoty i srebrny przenikają się. Druga odmiana kolorystyczna to odmiana Gold i jest to absolutnie prawdziwy, żywy, złoty pająk. Nie wiem, naprawdę tutaj ciężko jest stwierdzić, która z tych dwóch odmian kolorystycznych jest piękniejsza. Obie robią efekt wow. Ja chyba jestem bardziej Team Classic, aczkolwiek nie jestem tak przekonana w stu procentach. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy jesteście Team Classic, czy Team Gold. Jestem bardzo ciekawa, jaki będzie wynik. Zapytacie zapewne, czy etycznym jest mieszanie tych dwóch odmian barwnych. Generalnie tak, bo tutaj nie mieszamy gatunków, tylko mieszamy dwie odmiany barwne w obrębie jednego gatunku. Ale generalnie ja nie jestem nawet za mieszaniem odmian barwnych. Bardzo często widzę mieszanki o odmian barwnych, różnych odmian barwnych lub lokalizacji Pterinochilus murinus. No i troszeczkę szkoda. Naprawdę to jest tak tani gatunek, że jeżeli ktoś naprawdę chce się wziąć za rozmnażanie, to już powinno być go stać na to, żeby kupić samczyka odpowiedniej lokalizacji lub odmiany. Obawiam się po prostu, że niedługo niektóre odmiany barwne po prostu przestaną istnieć w czystej postaci. Ale wróćmy do Neoholothele incei. I tutaj odmiana Classic jest genem dominującym. Odmiana Gold jest genem recesywnym. Co to oznacza tak na chłopski rozum, że jeżeli połączymy Golda z Classiciem, to wszystkie maluchy będą wizualnie klasykami z genem Golda, czyli będą tak zwanymi het goldami. Jeżeli potem het golda połączymy z goldem, to część maluchów będzie wizualnie goldami, a część klasikami. To tak w dużym skrócie.
Wracając do wyglądu, tutaj macie samiczkę i samca odmiany Classic, to jest dorosły samiec. Jak możecie zobaczyć, dorosły samiec znacznie różni się wyglądem od samicy, i zarówno wielkością, budową, jak i kolorem. Ponadto dorosły samiec posiada narządy kopulacyjne, bulbusy i haki. Moi drodzy, nie wszystkie dorosłe samce ptaszników posiadają haki, ale zdecydowanie wszystkie posiadają bulbusy. Wszystkie. Generalnie bardzo szybko możecie stwierdzić, czy wasz Neoholothele incei jest samcem czy samicą. Już gdy osiągnie około półtora centymetra długości ciała, nawet nie, lekko powyżej jednego centymetra długości ciała, możecie bardzo łatwo sprawdzić płeć z wylinki. Spermateka Neoholothele incei ma bardzo specyficzny, wyjątkowy kształt. Są to takie dwa frędzle, dwa dzyndzle. I mają one troszeczkę taki ciemniejszy kolor, więc bardzo łatwo jest je zauważyć na wylince, więc już na wczesnym etapie, takim jeden centymetr, troszeczkę powyżej jednego centymetra, jeżeli uda Wam się rozwinąć wylinkę, to już możecie stwierdzić płeć swojego ptasznika. Tutaj macie parkę Neoholothele incei Gold dla porównania. Samice Neoholothele incei bardzo rzadko przejawiają agresję w stosunku do samca. Oczywiście samiczkę trzeba wcześniej dobrze nakarmić. Terrarium. Ze względu na niewielkie rozmiary tego pająka, jest to idealna propozycja dla osób, które nie mają miejsca na bardzo duże terrarium. Tutaj spokojnie wystarczy nam terrarium o wymiarach dwadzieścia na piętnaście na dziesięć centymetrów. Jest to pająk naziemny, więc terrarium powinno być szersze niż wyższe. I tutaj nie musicie absolutnie wymyślać żadnego skomplikowanego wystroju, bo pająk ten robi przepiękną pajęczynę, więc udzierga sobie ten wystrój sam. Pamiętajcie jedynie o tym, że w pojemniku naszego pająka musi znaleźć się miseczka z wodą. Można też położyć mu jakieś gałązki lub kawałek korka, które posłużą mu do zrobienia pięknej pajęczyny. Wilgotność utrzymujemy na poziomie około siedemdziesiąt procent, więc nie jest to jakaś ekstremalnie wysoka wilgotność. Jeżeli chodzi o temperaturę, pająk ten świetnie radzi sobie w temperaturze pokojowej, powyżej dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Nie jest też wrażliwy na spadki temperatur. Nawet do piętnastu stopni świetnie sobie radzi. Oczywiście nie zachęcam Was do tego, żebyście trzymali te pająki w temperaturze piętnastu stopni. Najlepiej trzymać je w temperaturze optymalnej powyżej dwudziestu jeden stopni Celsjusza, aczkolwiek jeżeli zdarzy się tak, że temperatura u Was spadnie do tych piętnastu stopni, to nic nie powinno się z tym pająkiem stać. Jeżeli chodzi o żywienie, to gatunek ten nie sprawia absolutnie żadnych problemów. Oczywiście pamiętamy o tym, żeby dostosować wielkość karmówki do wielkości naszego pająka. Jest to mało agresywny gatunek o słabym jadzie. Naprawdę polecam go dla osób początkujących. Robi naprawdę piękną pajęczynę, dużo pajęczyny, aczkolwiek bierzcie poprawkę na to, że jest dość szybki. Maluchy tego gatunku, podobnie jak maluchy wielu innych drobnych gatunków ptaszników, mają dość śmieszny system obronny. Raz naprawdę mega się uśmiałam, przekładając maluchy z kokonu Neoholothele incei, bo wyobraźcie sobie, że taki wystraszony maluszek, zaniepokojony maluszek zaczyna biec, po czym rzuca się na plecy i udaje martwego. I udaje martwego do momentu, aż się go dotknie. Wtedy ponownie wraca do pozycji pionowej i zaczyna biec. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, bo dla Was to jest chwilka, a dla mnie to jest naprawdę duża motywacja do tego, żeby nagrywać kolejne odcinki. Dziękuję, do zobaczenia!